Cześć, witajcie w kolejnej lekcji naszego kursu dotyczącego programu F L Studio jedenaście. Ostatnio udało nam się opisać efektor oraz zaprezentować, co jest w stanie on zrobić z naszym utworem podczas wykonywania aranżacji. Dzisiaj natomiast sięgniemy po zupełnie nowe zagadnienie, czyli po tak zwany vocoder. Vocoder, czyli Voice Encoder, to swego rodzaju połączenie efektu audio i syntezatora. Jego zasada działania jest bardzo prosta. Vocoder analizuje sygnał do niego wprowadzony i na tej podstawie tworzy jego wykres. Przenoszone są pasma częstotliwości, a także dźwięki harmoniczne. Dzięki takiemu procesowi później możemy edytować ten dźwięk tak, jakby pochodził on ze zwyczajnego syntezatora. Oczywiście jego barwa będzie daleka od pierwowzoru. Vocoder dostarcza nam bardzo elektronicznego brzmienia. Stosowany jest bardzo często w różnych gatunkach muzycznych. To właśnie dzięki temu efektowi możemy uzyskać tak zwany głos robota. My, korzystając z programu F L Studio, mamy dostęp aż do dwóch maszyn umożliwiających vocoding, jednak ja chciałbym skupić się na tej najbardziej rozbudowanej. Dzisiaj skoncentrujemy się jedynie na zagadnieniu modulowania za pomocą tego efektu próbkami wokalnymi. Dzięki temu będziemy mogli zamienić na przykład nasz głos w głos robota. Co więcej, będziemy mogli zastosować tą wiedzę na własnych utworach, na przykład przy produkcji nowocześnie brzmiących refrenów. Wobec tego zaczynajmy. Aby zobaczyć, jak powinno wyglądać połączenie pomiędzy poszczególnymi urządzeniami, możemy wczytać sobie dołączony do programu szablon. Zróbmy to. Ok, nas obchodzą dwa pierwsze urządzenia widniejące na sekwenserze. Tutaj widzimy próbkę głosu stworzoną za pomocą syntezatora mowy, a tutaj instrument, który będzie służył do sterowania efektem. Urządzenie z wokalem jest połączone do kanału drugiego, nie zawierającego żadnego efektu. Bardzo ważnym natomiast jest fakt, że kanał ten jest wprowadzony do kanału trzeciego za pomocą routingu. Zwróćcie również uwagę, że ten kanał nie posiada routingu do kanału master. Aby osiągnąć takie połączenie, najpierw przechodzimy na kanał, który chcemy edytować, a następnie na kanale, do którego sygnał chcemy wysłać, klikamy prawym przyciskiem tutaj i wybieramy pierwszą opcję. Syntezator natomiast jest podłączony do kanału trzeciego, na którym znajduje się vocoder. Dzięki takiemu połączeniu możemy zmieniać wysokość próbki wokalnej za pomocą pianina przypisanego do instrumentu. Zobaczcie.
All your days.
All your days are belong to us. All your days are belong to us. All your days. All your days are belong to us. All your days.
Niezłe, prawda? Oczywiście w ten sam sposób moglibyśmy edytować wprowadzany na bieżąco za pomocą mikrofonu wokal. Wróćmy jednak do projektu. Teraz możemy również wprowadzić zupełnie inne komunikaty. Zróbmy to i przygotujmy nieco dłuższy loop. Od razu zduplikujmy również wokal.
All. All your days are belong to us. All your days are belong to us. All your days are belong to us.
Ok, gotowe. Jak sami widzicie, Vocoder znacznie zwiększa nasze możliwości podczas prac ze ścieżkami wokalnymi. Efekty prac świetnie pasują zarówno do muzyki elektronicznej, jak i instrumentalnej. Na sam koniec tej lekcji jednak przyjrzyjmy się budowie samego pluginu. Wyświetlmy go. Jak widzicie, składa się on z czterech sekcji. Opiszmy sobie je skrótowo. Tutaj widzimy mikser i parametry podstawowe. W tym miejscu możemy ręcznie wskazać sygnał, który chcemy edytować. Poniżej widzimy jeszcze parametry Dry Wet, Maximizer, moc obu aktywnych modulatorów, a także generator szumów. Poza tym możemy tutaj również skorzystać z filtrów. Tutaj natomiast widzimy tryby analizy konturów sygnału, które w bezpośredni sposób przekładają się na brzmienie. Kolejna sekcja natomiast zawiera w sobie ustawienia modulatora. Tutaj widzimy opcję edycji jego obwiedni, a także jego parametry główne. Widzimy tutaj zarówno szerokość pasma, mnożnik, pitch oraz znaną nam opcję unisono. Posłuchajcie.
All your days are belong to us. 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 All your days are.
Poza tym, korzystając z wartości widniejącej na dole, możemy ograniczyć liczbę aktywnych próbek, inaczej mówiąc filtrów. Im mniej próbek, tym w mniej dokładny sposób nasze brzmienie zostanie odwzorowane. Posłuchajcie.
Co więcej, korzystając z ikonki ze śnieżką, możemy zamrozić aktywne w danym momencie ustawienie, to jest ustawienie, które zostało stworzone podczas odbioru aktualnie odtwarzanego sygnału. Posłuchajcie. Niezły efekt, prawda? Kolejna sekcja to natomiast wykres analizowanego sygnału, a także tego tworzonego przez ten efekt. Poza tym możemy poddawać edycji jego parametry dodatkowe. Posłuchajcie. Przy wprowadzaniu nowych linii pomocna może być metoda krokowa. Ok, świetnie. Jak sami widzicie, praca z tą sekcją przypomina nieco pracę na korektorach, ponieważ działamy na słyszalnym zakresie częstotliwości. Ostatnia, dostępna tutaj sekcja natomiast, to ustawienia dodatkowego syntezatora, którego jednak na tą chwilę nie będę dokładniej opisywał. Powiem jedynie, że pozwala on nam osiągnąć pełniejsze, bardziej wyważone i naturalne brzmienie. Posłuchajcie. Jak widzicie, dodatkowy syntezator konfigurujemy za pomocą dodatkowej klawiatury. Działa on w oparciu o silnik znanego nam Sytrusa. Na tym jednak kończymy już dzisiejszą lekcję. W kolejnej, ostatniej już w tym rozdziale lekcji, zaprezentuję Wam kilka wtyczek, które z różnych przyczyn nie znalazły się w poprzednich rozdziałach. Wobec tego już teraz serdecznie zapraszam i do usłyszenia.